Ostrzeżenie. Przedstawione informacje są wyłącznie fikcyjne i nie ma 100% pewności co do ich prawdziwości. Materiał wykonany na zlecenie gracza Pix, znanego również jako Berbix. Uwaga Ursus! Nieprzyzwoite zachowania supportera. Witamy w pierwszym wydaniu Uwaga Ursus. Dzisiaj zajmiemy się sprawą supportera Matiego 1337. Support to osoba, która powinna udzielać pomocy graczom i rozwiązywać problemy dotyczące serwera. Jednak nie każdy nadaje się na to stanowisko. Dzisiaj przyjrzymy się supporterowi Mati 1337 i skargom na niego. Od pewnego czasu graczka xvwiciuu skarży się na supportera Mati 1337. Osobnik według graczki regularnie ją dręczy, wysyła nieodpowiednie wiadomości oraz nadużywa swoich uprawnień. Mati 1337 podobno często inicjuje niepożądane interakcje, nazywając graczkę kochanie, mimo że wyraźnie daje do zrozumienia, że nie chce tego rodzaju komunikacji. Są też doniesienia, że wysyła do niej niestosowne treści oraz upiera się przy zdobywaniu informacji na temat Discorda, mimo wyraźnego sprzeciwu Wiciu. Oto parę dowodów, które chcielibyśmy Państwu przedstawić. Graczka Wiciu jest zbulwersowana i zniechęcona do gry przez nieodpowiednie zachowanie supportera Mati 1337. Mamy tu do czynienia z wieloma przykładami niewłaściwego zachowania ze strony Mati 1337. Jego zachowanie jest nie tylko nieprzyzwoite, ale także narusza zasady serwera. Dodatkowo próba zdobycia prywatnych informacji na temat Discorda gracza, mimo wyraźnego sprzeciwu ze strony xvwiciuu, jest nieakceptowalna. Jako support Mati 1337 powinien reprezentować pozytywny przykład dla społeczności graczy, jednak nie wszystko w tej sprawie jest czarno-białe. Mianowicie Mati 1337 twierdzi, że to Wiciu rozpoczynała rozmowy i chciała z nim rozmawiać. W tym momencie dochodzi do sprzeczności zeznań, co utrudnia ocenę sytuacji. Jako redakcja nie sugerujemy, kto jest winowajcą, lecz opieramy się na doniesieniach z forum i przedstawiamy Wam, widzom, informacje z forum. Skontaktowaliśmy się z tym supportem w sprawie wyjaśnień, lecz odrzucił ofertę współpracy i nie podjął z nami dialogu. Graczka Wiciu jest oburzona tym zachowaniem i chce, aby odpowiednie kroki zostały podjęte w celu rozwiązania tej sytuacji. Niewłaściwe zachowanie supportera nie powinno być tolerowane, a skarga ta ma na celu przypomnienie o zasadach i wartościach, na których opiera się serwer. Sama skarga związana z tymi incydentami została zaakceptowana przez administratora, Lecz Mati1337 wciąż pozostaje na randze supporta. Wydaje się, że istnieje wystarczająca ilość dowodów sugerujących, że zachowanie Mati1337 było nieodpowiednie i łamało zasady serwera. Jednak należy przypomnieć graczu o szacunku, odpowiedzialności i profesjonalizmu w środowisku gry. Wspólne dbanie o pozytywną atmosferę i zapewnienie bezpieczeństwa dla wszystkich uczestników serwera powinno być priorytetem dla każdej społeczności graczy. Należy także wysłuchać obydwie strony. Skontaktowaliśmy się z xvwiciuu w sprawie wywiadu i go nam udzieliła. Dzień dobry, z tej strony Kaprio. Witam Was w pierwszym wydaniu UWAGA URSUS. Dzisiaj zajmiemy się sprawą supportera Matiego 1337. Od kiedy zaczęły się zaczepki od supportera Mati1337 i jakiego były one rodzaju?
Jakieś 2 do 2,5 tygodnia temu napisałam reporta, żeby ktoś mi pomógł z autem. Bo się zlagowało, a on się tepnął do mnie, pomógł mi i zamiast pójść, to siedział ze mną.
Czemu to gracz Pix, znany wcześniej jako Bebrix, napisał skargę, a nie ty?
Nie, nie pisał Pix skargi, tylko Wieprzą Putinow. Nie czułam się na siłach, żeby to zrobić, chciał mi pomóc wtedy.
Czy bierzesz pod uwagę, że Mati1337 mógł pisać te wiadomości w formie żartu?
Tak, brałem to pod uwagę, ale zaczęło być gorzej.
Zaczęło być gorzej. Możesz rozwinąć?
Pisał do mnie zboczone rzeczy. Pisał też: kochanie, mała. Mówiłam, żeby nie pisał tak do mnie, a on się nawet kłócił, tepał się co chwilę i pisał: hej kochanie.
Dobrze. Mati1337 zadał pod wątkiem skargą następujące pytanie. Cytuję. Lecz zapytaj może jej, kto do mnie wypisywał, abym podał snapa, żeby popisać. Czy jesteś w stanie odpowiedzieć na powyższe pytanie?
Chciałam z nim popisać, czasami jakbym czegoś potrzebowała, to bym napisała po prostu. Na początku nie chciałam, żeby mój chłopak wiedział, bo się bałam jego reakcji.
Ale to było przed tymi dwuznacznymi wiadomościami?
Tak.
Jeszcze napisał, cytuję, to dlaczego ciągle jako pierwsza do mnie wypisuje? Czy po tych dwuznacznych wiadomościach odzywałaś się do niego jako pierwsza?
Nie pisałam do niego pierwsza, czasami tepał się do mnie, mimo że nie pisałam, żeby to robił, a jak się tepał, to pisał pierwszy.
Przy rozważaniu tej sytuacji ważne jest, aby zachować bezstronność i uwzględnić perspektywy obu stron. W przypadku takich incydentów niezbędne jest przeprowadzenie dokładnego dochodzenia, które opiera się na zbieraniu i analizie dostępnych dowodów oraz wysłuchaniu zeznań obu stron. Ważne jest, aby traktować każdego gracza uczciwie i dawać im możliwość przedstawienia swojego stanowiska. To wszystko w dzisiejszym wydaniu UWAGA URSUS. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.